Kiedy wybierzesz już kurs, który chcesz zrealizować, otwórz moduł pierwszy i zacznij robić zadanie. Teraz przedstawię Ci pokrótce, jakie funkcjonalności możesz spotkać w trakcie robienia kursu. Pamiętaj, że w momencie, kiedy zaczynasz kurs po raz pierwszy, musisz realizować go krok po kroku. Natomiast jeśli masz już zrealizowany jakiś kurs, do którego chcesz wrócić, możesz z łatwością swobodnie poruszać się po każdym elemencie kursu, korzystając ze spisu treści, który znajdziesz po lewej stronie. Wróćmy jednak do tego, co może spotkać Cię w kursie. Podstawowym elementem są oczywiście treści tekstowe, które wprowadzą Cię do zadań oraz wytłumaczą ważne pojęcia. W tych treściach mogą pojawić się wyrazy podkreślone i w kolorze niebieskim. Oznacza to, że pod nimi kryje się nowa informacja. Po najechaniu myszką na to słowo zobaczysz okienko z dodatkową informacją dotyczącą tego słowa bądź zagadnienia. Kolejnym elementem, który możesz spotkać, jest plik gotowy do pobrania. Wygląda on właśnie tak, jak widzisz teraz na ekranie. Wystarczy, że klikniesz w strzałkę pobierz i plik automatycznie otworzy Ci się w nowej zakładce. Możesz zapisać go i zachować na później, bądź po prostu wykorzystać na danym etapie testu. Pamiętaj, że Twój kurs w tym czasie nie zamyka się, ale zostaje w poprzedniej zakładce, do której z łatwością możesz wrócić. Kolejnym elementem, który możesz spotkać, jest pytanie z odpowiedziami pokazanymi w formie listy rozwijanej. Aby móc je zrealizować, kliknij w strzałkę i zobaczysz możliwe opcje odpowiedzi. Jeśli wybierzesz odpowiedź nieprawidłową, system pokaże Ci tutaj kolor czerwony. Jeśli natomiast uda Ci się wybrać odpowiedź prawidłową, pojawi się kolor zielony. Kolejnym bardzo istotnym elementem kursu są materiały wideo. Aby odtworzyć, kliknij po prostu w widniejący tutaj trójkącik. Możesz zarówno oglądać film bezpośrednio tutaj w panelu kursu, bądź włączyć go na widok pełnego ekranu. Pamiętaj, że każdy film ma dodane napisy, które możesz z łatwością włączyć bądź wyłączyć. Możesz również przyspieszyć lub spowolnić prędkość odtwarzania filmu, a także włączyć go w okienku z boku Twojego monitora, które będzie Ci towarzyszyć w dalszym przeglądaniu kursu, jeśli w ten sposób wygodniej jest Ci oglądać. Kolejnym ważnym elementem kursu są elementy graficzne. Jeśli chcesz zachować je później, możesz również zapisać grafikę. Klikasz w konkretną grafikę prawym przyciskiem myszy i wybierasz opcję Zapisz grafikę jako i wtedy zapisujesz ją w wybranym przez Ciebie miejscu na swoim komputerze. Kiedy skończyłeś już pierwszy z modułów, Możesz przejść dalej, wykorzystując kafelek Dalej. Tutaj pojawią Ci się kolejne ekrany. Z jakimi jeszcze możesz się spotkać w tym kursie? Możesz spotkać się z zadaniem, w którym dopasowujesz odpowiednie rzeczy do odpowiednich kategorii. Wówczas chwyć, kliknij myszką na kafelki, kliknij lewym przyciskiem myszy i spróbuj dopasować odpowiedź do odpowiedniej kategorii. Jeśli nie uda Ci się zrobić tego poprawnie, kafelek nie zostanie w tym miejscu. Jeśli jednak odpowiedź będzie właściwa, kafelek zahaczy się w okienku, do którego go przeciągnąłeś. W ten sposób dopasuj wszystkie odpowiedzi. Po zrobieniu kolejnego ekranu możesz przejść dalej. Kolejnym elementem, który możesz spotkać w swoim kursie, jest tak zwana checklista. Ta pojawi się prawdopodobnie w różnych zadaniach, które pomogą Ci po kolei zrealizować różne elementy, które mogą dać Ci konkretne kompetencje. Wtedy możesz swobodnie odznaczać sobie już wykonane zadanie. Kolejnym istotnym elementem są materiały audio. Aby je odtworzyć, kliknij w playera. Jeśli dany krok jest skończony, śmiało przechodź dalej. Pamiętaj, że w Twoim teście, w Twoim kursie, przepraszam, może pojawić się licznik czasu, który uniemożliwia Ci przejście do dalszego kroku przed minięciem określonego okresu. Pamiętaj, że nie jest to przypadek. Autorzy i autorki specjalnie przygotowali dla Ciebie czasem momenty na refleksję czy zrealizowanie zadania. Spokojnie więc wykorzystaj ten czas wedle polecenia. Kiedy już skończyłeś właściwą część kursu złożoną z materiału edukacyjnego, na sam koniec zawsze będziesz mieć możliwość skorzystania z forum. To rodzaj komunikacji pomiędzy różnymi użytkownikami kursu, a także autorami. Możesz tutaj zadać swoje pytanie bądź przeglądnąć pytania, które zadali już użytkownicy przed Tobą. Kiedy zakończysz już zarówno swoją edukację, jak i rozwiążesz wszystkie wątpliwości, zadając pytania na forum bądź szukając wśród pytań już zadanych, możesz przejść do ostatniego elementu kursu, czyli testu. W teście znajdziesz zadania, które mają możliwość jednokrotnego wyboru. Po zaznaczeniu odpowiedzi, które uważasz za właściwe, zakończ kurs, klikając w kafelek wynik. Pamiętaj jednak, że może zdarzyć się, że kursu nie uda Ci się przejść z sukcesem. Wtedy możesz jeszcze raz spróbować.
Kiedy uda Ci się zdobyć odpowiednią ilość poprawnych odpowiedzi, możesz uzyskać certyfikat. Zanim jednak przejdziesz do certyfikatu, nie zapomnij wypełnić ankiety satysfakcji z konkretnego kursu. Kiedy klikniesz w przycisk ankieta, nie stracisz tego, co robiłeś przed chwilą. Możesz bezpośrednio wrócić do elementu, w którym byłeś przed chwilą, który zostanie z Tobą w poprzedniej zakładce. Wówczas zostaniesz przekierowany bądź przekierowana do panelu, w którym znajdziesz certyfikat z kursu, który właśnie udało Ci się ukończyć. Możesz z łatwością pobrać go na swój komputer.